Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kaj jo jest. Na tym kanale prezentujemy Wam turystyczne atrakcje, które warto zobaczyć w Polsce. Zarówno te oczywiste, jak i te mniej znane. W dzisiejszym materiale zajrzymy do najmniejszego województwa na mapie Polski. Jednak mimo małej powierzchni, na tle innych, województwo opolskie jest bogate kulturowo i pełne skarbów dla turystów. Każdy może tu znaleźć coś dla siebie, zarówno do zwiedzania, jak i do wypoczynku. Malowniczo położone jeziora i wstęgi rzek, znane zamki i pałace, miejsca przyrodnicze oraz historyczne i prahistoryczne. Dzisiaj przyjrzymy się niektórym z nich. Zaczynamy od miejsca, w którym wedle uznania możecie spędzić dzień bądź cały tydzień. Stobrawski Park Krajobrazowy znajduje się około trzydziestu kilometrów na północ od Opola i jest bardzo rozległym terenem, obfitującym w liczne ścieżki i szlaki. Jego powierzchnia wynosi pięćdziesiąt dwa tysiące sześćset hektarów. Jest najmłodszym parkiem krajobrazowym na Opolszczyźnie, a powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. To cudowny przyrodniczy azyl dla ptaków, przyrody oraz ludzi jej stęsknionych. A trzeba powiedzieć, że niewiele już takich miejsc w Polsce znajdziemy. Jednym z ważniejszych punktów, do którego warto dotrzeć, są starorzecza we wsi Nowe Kolonie i Zakole Odry. Starorzecza to jeziora i niewielkie zbiorniki, które dawniej stanowiły część koryta rzeki, ale obecnie przez rzekę zostały opuszczone, bo zmieniła ona nieco bieg i są odcięte od współczesnego koryta. Starorzecza odznaczają się bogatą florą, ale i zwierzęta bardzo lubią te zbiorniki jako swoje siedliska bądź miejsca żerowisk. Takich zbiorników jest w parku około trzysta, lecz największe ich skupisko znajduje się między drogą Stobrawa, Nowe Kolnie, Kościerzyce i korytem rzeki Odra. Jest tu kilka większych starorzeczy oraz liczne mniejsze. W parku znajdują się także wydmy o wysokości nawet do trzydziestu metrów. Przenosimy się do niezwykle klimatycznego miejsca, nieco bliżej centrum Opola. Muzeum Wsi Opolskiej jest wyjątkową atrakcją województwa opolskiego. Na liczącym dziesięć hektarów terenie obsadzonym drzewami i bujną zielenią, w podopolskich Bierkowicach zgromadzono budynki pogrupowane w dziewięciu zagrodach z regionu opolskiego i oleskiego. Wśród nich znajduje się wiele unikatowych obiektów, które wraz z otaczającą ją przyrodą tworzą przyjazną dla zwiedzających przestrzeń.
Jest to doskonałe miejsce na rodzinne spacery, podczas których można zaczerpnąć świeżego powietrza, a przy okazji zwiedzić zabytki drewnianej architektury Opolszczyzny. Założeniem muzeum było pogrupowanie obiektów tak, aby tworzyły zagrody charakterystyczne dla poszczególnych warstw społeczno-ekonomicznych miejscowej ludności oraz aby tworzyły większe zespoły specyficzne dla subregionów Śląska Opolskiego. Otwarcie muzeum dla zwiedzających nastąpiło dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku podczas Ogólnopolskiej Konferencji Naukowej Muzeów i Parków Etnograficznych. Opuszczamy teren Opola i udajemy się nieco na zachód do miejscowości Brzeg. Tutejszy zamek zbudowany został prawdopodobnie około tysiąc trzystego roku w miejscu istniejącej tutaj wcześniej drewnianej siedziby namiestników książąt wrocławskich. Ten pradawny dwór książęcy, po raz pierwszy wzmiankowany w tysiąc dwieście trzydziestym piątym roku, położony był w obrębie miejskich murów obronnych pomiędzy Bramą Wrocławską a obecną Bramą Zamkową. Jego znaczenie polityczne i militarne znacznie zmieniło się po roku tysiąc trzysta jedenastym, gdy po podziale księstwa wrocławskiego Brzeg stał się siedzibą nowo utworzonego organizmu politycznego, początkowo obejmującego swoim zasięgiem ziemię brzeską, a od tysiąc trzysta czterdziestego siódmego roku również legnicką. W tym czasie zamek przejął funkcję stołecznej rezydencji książęcej, pełniąc ją aż do śmierci ostatniego jego władcy i przejścia tych ziem na własność cesarską. Współczesny wygląd zamku jest rezultatem wieloletnich prac rekonstrukcyjnych i nawiązuje do form renesansowej rezydencji z końca szesnastego wieku. Szczegóły pierwotnej architektury warowni pozostają nieznane, natomiast dość łatwo można wyodrębnić średniowieczne elementy architektoniczne powstałe w wyniku rozbudowy zamku przez Ludwika pierwszego pod koniec czternastego stulecia. Najcenniejszym elementem architektury zamku pozostaje oparty na motywie rzymskiego łuku triumfalnego budynek bramy, którego elegancko zdobiona fasada obok kaplicy Zygmuntowskiej na Wawelu należy do najwspanialszych w Polsce przykładów renesansowej sztuki rzeźbiarskiej. Pora na jedną z największych perełek dzisiejszego zestawienia. Zamek Moszna, czyli Pałac w Mosznej, to niecodzienny, przedziwnej urody obiekt nazwany zamkiem. Chociaż tak właściwie zamkiem nigdy nie był. Powstał bowiem jako pałac najpierw w osiemnastym wieku, a później po pożarze odbudowano go i rozbudowano o kolejne dwa skrzydła. Neogotyckie dla rodziny hrabiego i neobarokowe dla służby i gości. Miało to miejsce na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego stulecia. To jeden z najbardziej znanych, rozpoznawalnych i najcudowniejszych obiektów zabytkowych nie tylko na Opolszczyźnie, ale i w całej Polsce. Nie przedstawia dużej wartości architektonicznej, gdyż ma zaledwie nieco ponad sto lat i nie prezentuje konkretnego stylu, za to zadziwia fantazją twórców, pomysłowością detalu i wspaniałością ogółu.
Zbliżając się do budowli, trudno oprzeć się wrażeniu, że wkracza się do czarodziejskiego świata baśni i do Zamku Królowej. Najmłodszym obiekt ten może przypominać czołówkę bajek Disneya, dlatego jak najbardziej polecamy podróż z dziećmi do tego miejsca. Zamek ma trzysta sześćdziesiąt pięć pomieszczeń i aż dziewięćdziesiąt dziewięć wież, z których budowla słynie. A czemu dziewięćdziesiąt dziewięć, a nie sto? Za sto wież musiałby hrabia zapłacić podatek, a dodatkowo utrzymywać przed rezydencją oddział wojska. Podczas zwiedzania z przewodnikiem wchodzi się na dwie wieże. Pierwsza pozwala wyjść na balkonik, druga, najwyższa w całym obiekcie, pozwala obejść ją dookoła i podziwiać ogrom całego pałacu i szerokiej okolicy, również gór Opawskich. Kolejna propozycja znajduje się nieco na północ od Kluczborka i jest ściśle powiązana z naszymi południowymi sąsiadami. Mowa oczywiście o Polsko-Czeskim Centrum Szkolenia Rycerstwa Gród. Idea budowy drewnianego grodu stylizowanego na średniowieczną budowlę narodziła się podczas pierwszego jarmarku średniowiecznego w Byczynie w dwa tysiące trzecim roku. Wtedy to organizatorzy tego wydarzenia, władze Byczyny i Opolskie Bractwo Rycerskie, podjęli rozmowy na temat utworzenia w gminie Byczyna produktu turystycznego związanego z ruchem rycerskim. Pomysłem na przyciągnięcie turysty stała się budowa średniowiecznego grodu drewnianego. Do współpracy w ramach tych działań zaproszono miasto Zlaté Hory oraz przedstawicieli ruchu rycerskiego z Czech Sermirski Spolek Jesenik, stałego bywalca byczyńskich jarmarków i festynów rycerskich. Powierzchnia całości budowli wyniosła tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt metrów kwadratowych. Charakterystycznymi elementami palisady są dwie wieże bramne. Trybuna i galeria mogą zgodnie z projektem pomieścić jednorazowo około sześciuset pięćdziesięciu widzów. Realizacja projektu wpłynęła na wzrost zainteresowania gminą, poprawiła jej konkurencyjność, a także umożliwiła stworzenie bardzo atrakcyjnej oferty turystyczno-kulturalnej. Przenosimy się pod samą granicę z Czechami, a konkretnie do Prudnika. Arsenał, główna siedziba Muzeum Ziemi Prudnickiej, mieści się w budynku przylegającym do piętnastowiecznych murów miejskich i dwóch baszt, gdzie w średniowieczu składano broń. W późniejszym okresie te zabytkowe obiekty pełniły rolę więzienia miejskiego. W dziewiętnastym wieku większą basztę przekształcono w wieżę ciśnień zasilającą miejskie wodociągi, a w okresie międzywojennym zabudowania dzisiejszego muzeum służyły jako schronisko młodzieżowe. Dzięki staraniom Józefa Wierzyńskiego i ofiarności prudnickiej społeczności w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku uroczyście otwarto muzeum funkcjonujące do dziś. Obecnie w arsenale gromadzone są zbiory z dziedziny archeologii, etnografii, historii lokalnej oraz sztuki i prezentowane są na stałych ekspozycjach poświęconych między innymi historii miasta Prudnik, galerii pod dwiema basztami oraz wystawie sportowej poświęconej Stanisławowi Szoździe. W narożnej baszcie umieszczono ekspozycję militariów, w której licznie reprezentowana jest broń z okresu wojen napoleońskich. Kolejny obiekt położony jest zaledwie dwadzieścia dwie minuty drogi samochodem od poprzedniej miejscowości. Kaplica Loretańska w Głogówku, nazwana też Domkiem Loretańskim, to ciekawa atrakcja, która powstała w latach tysiąc sześćset trzydziestym do tysiąc sześćset trzydziestego czwartego za panowania Jerzego trzeciego Oppersdorffa. Kaplica stanowiła replikę domku Matki Boskiej w Loreto na południu Włoch. Jerzy trzeci trzy razy podróżował do tego miejsca, aby ten obiekt wiernie, jak najwierniej odtworzyć w Głogówku. Kiedy domek loretański w Głogówku powstał, stanowił odrębną budowlę, szybko jednak, bo już w tysiąc sześćset trzydziestym szóstym roku, na skutek rozbudowy kościoła Franciszkanów, został wchłonięty w mury świątyni klasztornej. Dlatego stanowi dziś nie lada gratkę i architektoniczny ewenement kościół w kościele. Domek w Głogówku powstał w stylu barokowym. Jak mówi legenda, miał zostać otynkowany, ale dwukrotnie tynki rozpadły się, co odczytano jako wolę Bożą i ściany pokryto freskami. W ołtarzu w kaplicy, za kratą, widnieje kopia figury Matki Boskiej z Loreto. Ostatnia propozycja mieści się w niewielkiej wsi, kawałek na zachód od Opola. Gotycka dzwonnica w Chróścinie Opolskiej to perełka średniowiecznego budownictwa sakralnego. Zagubiona w niewielkiej wiosce położonej około osiem kilometrów na zachód od Opola, stoi ona dumnie przed klasycystycznym kościołem świętych apostołów Piotra i Pawła i stanowi zarazem bramę prowadzącą na teren przykościelny z niewielkim cmentarzem. Dzwonnicę w Chróścinie zbudowano w piętnastym wieku, a w efekcie zniszczeń, jakie nastąpiły w czasie ostatnich stuleci, w dwudziestym wieku górna część dzwonnicy została zrekonstruowana. Odnowiono wówczas hełm oraz schody prowadzące na górną kondygnację. Dzwonnica jest dość wysoka i przysadzista. Ma trzy kondygnacje, z których dwie dolne są murowane z rudy darniowej, a trzecią buduje cegła o układzie polskim. Dzwonnica w Chróścinie została zaprojektowana na rzucie kwadratu. To ciekawy zabytek odległej już przeszłości. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy za Waszą uwagę oraz zapraszamy na naszego Facebooka i Instagrama. Nie zapomnijcie również pozostawić komentarza. Jeśli odcinek Wam się podobał, zachęcamy do udostępniania i subskrypcji, koniecznie z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o miejscach wymienionych w dzisiejszym filmie, linki do oficjalnych stron jak zawsze znajdziecie w opisie. A my już teraz zapraszamy Was do kolejnych filmów na kanale Kaj jo jest.